Szanowni Państwo, drodzy absolwenci, witam w dniu zakończenia roku szkolnego dla uczniów klas trzecich. W związku z pandemią choroby zakaźnej COVID dziewiętnaście oraz ograniczeniem funkcjonowania szkół w Polsce nie możemy spotkać się osobiście podczas uroczystej akademii. Bardzo żałuję, że nie jest mi dane, tak jak w latach ubiegłych, wręczać świadectw ukończenia szkoły i indywidualnych podziękowań wyróżnionym absolwentom. Pierwszy raz w historii naszego liceum zakończenie roku odbywa się w formie przekazu zdalnego. Przed chwilą dobiegła końca transmisja mszy świętej koncelebrowanej pod przewodnictwem biskupa Stanisława Jamrozka, odprawianej w Archikatedrze Przemyskiej w intencji tegorocznych maturzystów. Teraz spotykamy się w auli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Przemyślu, skąd w imieniu dyrekcji chcę w pierwszej kolejności serdecznie przywitać i pozdrowić uczniów kończących dzisiaj edukację licealną. Szanowni absolwenci, po okresie nauki licealnej została dokonana przez Radę Pedagogiczną klasyfikacja maturzystów. Przeprowadziliśmy ją w oparciu o uzyskane przez Was stopnie, ale mieliśmy także w pamięci osiągnięcia i sukcesy z okresu całej Waszej edukacji licealnej. Cieszy fakt, że mimo wystąpienia w ostatnich tygodniach zaburzeń w przebiegu procesu dydaktycznego i konieczności podjęcia kształcenia na odległość, wielu spośród absolwentów uzyskało świadectwa ukończenia szkoły z wyróżnieniem. A są to aż czterdzieści cztery osoby, czyli co czwarty tegoroczny absolwent. Tytuł Primus inter pares, czyli pierwszy pośród równych, przypada w tym roku Jakubowi Kowalczykowi, który osiągnął średnią ocen pięć czterdzieści cztery z trzech lat nauki w liceum. Bardzo cieszy też osiągnięta przez uczniów klas trzecich bardzo wysoka średnia ocen ze wszystkich przedmiotów, która wyniosła za okres trzech lat cztery dwadzieścia pięć. Tym wynikiem potwierdziliście Państwo Wasze wzorowe podejście do obowiązków szkolnych, bardzo wysokie aspiracje edukacyjne, wielkie zaangażowanie oraz tkwiący w Was ogromny potencjał poznawczy. Gratulując osiągniętych wyników, liczę, że będą one co najmniej powtórzone podczas egzaminu maturalnego oraz pozwolą Wam na bardzo dobry start w dorosłe życie.
Chcę także w tym momencie zwrócić uwagę na inne, jak oceny szkolne, osiągnięcia. A było ich bardzo, bardzo dużo, zarówno w dziedzinie wiedzy, kultury, sportu czy działalności społecznej. Dziękuję za nie. Nie sposób wspomnieć ich wszystkich. Dlatego ograniczę się do wskazania tych absolwentów, którzy uczestnicząc w olimpiadach przedmiotowych i tematycznych osiągnęli sukcesy na arenie ogólnopolskiej. Aby móc znaleźć się w gronie laureatów czy finalistów, musieli opanować bardzo szeroką wiedzę z konkretnych dziedzin nauki, a przy okazji wykazać się wielką pracowitością, ciekawością poznawczą i wzorową postawą. Między innymi dzięki ich sukcesom szkoła uzyskała tytuł Złotego Liceum w ogólnopolskim rankingu szkół i należy do grona wiodących szkół w Polsce. Szczególnie dziękuję i gratuluję Jakubowi Kowalczykowi, Michałowi Jaroszowi, Grzegorzowi Jasińskiemu, Arturowi Szałydze, Magdalenie Konopce, Michałowi Muszowi, Klaudiuszowi Misiakowi, Krzysztof, Krzysztofowi Woś, Wojciechowi Bardzińskiemu, Michałowi Kochanowiczowi, Katarzynie Mocio, Kamili Pilch, Roksanie Zając, Aleksandrze Rabce, Aleksandrowi Domańskiemu, Markowi Karbowniczynowi, Justynie Kożuch, Michałowi Trelce, Mateuszowi Zachareckiemu, Weronice Golec, Agnieszce Zalewskiej, Patrycji Piotrowskiej. Musimy też pamiętać o mniej spektakularnych, ale jak ważnych osiągnięciach, których uczestnikami na pewno był każdy z Państwa. Myślę o tych codziennych, polegających na przełamywaniu własnych ograniczeń, osiąganiu kolejnych celów i etapów edukacji szkolnej, ukończeniu rok, ukończeniu szkoły i uzyskaniu wykształcenia średniego. Mam na myśli też te sukcesy związane z podejmowaną działalnością społeczną, kulturalną i sportową. Są one bardzo ważne, bo was wzmacniają, budując właściwą postawę wobec otaczającego świata. Dają siłę do mierzenia się z wyzwaniami, jakie on będzie stawiał codziennie na waszej drodze.
Chcę podziękować i złożyć wyrazy szacunku waszym wychowawcom i nauczycielom, którzy w poczuciu wielkiej odpowiedzialności za kształtowanie serc i umysłów powierzonej im młodzieży odpowiedzialnie podejmowali stawiane przed nimi wyzwania edukacyjne. Dziękuję Państwu za trud codziennej pracy, wsparcie udzielane uczniom, okazywaną wyrozumiałość, a także za stawianie jasnych wymagań i konsekwencję w działaniach wychowawczych. Przekonany jestem, że zapadliście na zawsze w serca waszych podopiecznych, a ich pamięć i szacunek dla was będą wzrastały wraz z upływem czasu i lepszym rozumieniu przez nich świata. Społeczność szkolna to również rodzice, reprezentowani przez Radę Rodziców, kierowaną przez pana Franciszka Grzecha. Dziękuję Państwu za dobrą i mądrą współpracę oraz udzielanie szkole, udzielane szkole wsparcie. Państwa aktywność, pomoc organizacyjna i finansowa przekładają się na, tworze, na tworzenie coraz lepszych warunków do prowadzenia działalności wychowawczej, edukacyjnej i opiekuńczej. Życzę Państwu satysfakcji z podjętych dotychczas przedsięwzięć oraz uzyskanych już wymiernych efektów naszej współpracy. Za przykład podam powstałą przy naszym liceum nową salę gimnastyczną. Dzięki wspólnemu działaniu rodziców, dyrekcji, absolwentów z minionych lat, przy przychylności władz miasta Przemyśla, wspartych finansowo przez administrację rządową, nasz cel został osiągnięty. Nowa sala, prawdziwa, dobra i piękna, ale i nowoczesna, od marca bieżącego roku czeka na powrót uczniów do szkoły. Drodzy absolwenci, przed Wami egzamin maturalny. Sprawdzian zarówno dla Was, jak i dla nas, dla naszej szkoły. Chcę, aby mimo niesprzyjających okoliczności udało się go przeprowadzić bez zakłóceń. Ze strony szkoły dołożymy wszelkich starań, aby matura odbyła się w ustalonym przez ministra edukacji terminie, w jak najlepszych i bezpiecznych warunkach. Was natomiast proszę o dobre mentalne nastawienie oraz pracę w okresie wydłużonego przygotowania do egzaminu maturalnego. Uważam, że jesteście gotowi do podjęcia tego wyzwa- wyzwania. Pracowaliście na to nie tylko przez kilka ostatnich trudnych tygodni nauki zdalnej, lecz przez całą swoją dotychczasową edukację, także tą w szkole podstawowej i gimnazjalnej. Nie martwcie się zatem.
Wszystko ułoży się dobrze. Jesteśmy i będziemy z Wami w tym, w tych ważnych dla Was chwilach. Kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, gratuluję jeszcze raz ukończenia szkoły. Dziękuję za ten wspólny, niezapomniany czas. Jak się zapewne kiedyś przekonacie, jeden z najpiękniejszych okresów waszego życia. Wspominajcie nas dobrze i pamiętajcie, z jakiego portu wypłynęliście na szerokie wody życia. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie, życzę zdrowia i do zobaczenia wkrótce podczas egzaminów maturalnych.